Czy masz już dość grania na singlu w Warcrafta 3? Czy masz dość zlagowanego Battle.netu? Czy masz dość przechodzenia w kółko tych samych kampanii? W takim razie mam dla ciebie coś idealnego. Przed tobą kampania ludzi z Warcrafta 3 w koopie. Tak, nie przesłyszałeś się. Tak, ty, dokładnie ty, ty mały pryszczaty użytkowniku przeglądarki. Nawet ty możesz zagrać w Warcrafta 3 w koopie. Pytasz się teraz, jak to zrobić. Nic bardziej prostego. Wchodzisz w link podany poniżej i pobierasz specjalną paczkę map. Następnie wklejasz tę mapę do folderu z mapami dodatku The Frozen Throne. Nie masz The Frozen Throne? To go kurwa kup! Kosztuje 30 zł. Zrobiłeś już wszystko, co powiedziałem? Tak więc masz teraz dwie opcje. Możesz grać na zlagowanym Battle.necie, ale to jest dla lamusów. Prawdziwy wojownik gra tylko na Game Rangerze, więc najlepiej, gdy zaopatrzysz się w ten program. Jeżeli nie wiesz, czym jest ten program, to obejrzyj sobie nasz stary poradnik, do którego link gdzieś tutaj jest. Masz już wszystko, co potrzebne? W takim razie wyślij swojemu przyjacielowi ten filmik, by zaoszczędzić wam czasu. Nie masz przyjaciół? To wyjdź z domu, spaślaku, i znajdź jakiś. Tylko ich nie zjedz. Masz już przyjaciół? Pamiętaj, martwi się nie liczą. Okej, w takim razie włączcie grę. Jeżeli nie jesteście lamusami, w co wątpię, to gracie przez Game Rangera. W takim wypadku wejdźcie w sieć lokalną. Teraz niech host założy mapę, która was interesuje. Mam nadzieję, że jeszcze masz tego przyjaciela. Pamiętaj, jest on bardzo ważnym elementem całego planu. Gdy odpalicie mapę, zobaczycie czarny ekran. I chociaż wszelkie instrukcje znajdują się na ekranie, to nie są one w języku bogów, czyli polskim. Rozumiem więc, że możecie nie wiedzieć, co zrobić. Zacznijcie od wyboru poziomu trudności. Do wyboru macie dwa: dla ciot oraz dla wojowników. Poziom ciot jest ustawiony domyślnie, ale jeżeli szukacie wyzwania, to wpiszcie myślnik insane. W ten sposób zapewnicie sobie dawkę emocji. Czy twój przyjaciel dalej jest z tobą? Dobrze, ponieważ teraz jest potrzebny. Musi on wpisać komendę myślnik new. Ale, ale, co to? Nic się nie dzieje? To dlatego, tempa pało, że ty również musisz wpisać myślnik new. Gdy oboje to zrobicie, mapa się uruchomi, a wy będziecie mogli się cieszyć Warcraftem 3 w koopie. Aczkolwiek pamiętajcie, że każda misja to osobna mapa, więc zdobywane przez was przedmioty nie przejdą na kolejny etap. No chyba że po przejściu misji przepiszecie kod zapisu, który przeniesie wasze osiągnięcia. Nawet surykatka będzie potrafiła wczytać zapis, więc nie będę wam tego bardziej tłumaczył.
Musisz wiedzieć, że ta modyfikacja sprawia, że wszystkie surowce wydobywane są przez twoich chłopów po 5 sztuk, co oznacza, że rozbudowa twojej ekonomii może nieco potrwać, jeżeli nie będziesz współpracował ze swoim przyjacielem. Możecie sobie przesyłać surowce za pomocą komend myślnik gold x x x lub myślnik lumber x x x, w miejscu x wpisując ilość surowców. Ponadto możecie również wymieniać się swoimi jednostkami, zaznaczając je, a następnie wpisując komendę myślnik exchange. Komenda ta działa również na budynki.
Zadowolony z poradnika? To dobrze. Niezadowolony? To też dobrze, ale pamiętaj, że mam twoje IP. I na koniec pamiętajcie, że razem z kolegą Ignacym rozpoczęliśmy serię z Warcrafta 3 w koopie, więc sprawdźcie jego kanał. Bio.